Witam wszystkich. Chciałbym zrecenzować dzisiaj dla Was grę pod tytułem NINA Kroniki Agenta, która powstała w 2002 roku przez nieznane studio, no tak szczerze nieznane komu studio, Lemon Interactive. Pokażę wam, że ta gra jest warta waszego czasu, jest zajebista, jak na tamte czasy kosztowała 20 zł. Skurwa śmieszna cena, no piwo nawet drożej kosztuje. Pokażę wam, jaka ta gra jest zajebista, że przy niej Crysisy i te inne pierdoły po prostu są. Taka prawda.
Nina do centrali.
Słyszycie to?
Jestem w północnej części osady. Na razie dość cicho i spokojnie.
Uważaj, na skanach satelitarnych widać sporą aktywność w rejonie.
Nie ma jak zajebisty dubbing.
Z pewnością nadbierz się na patrole.
Zobaczcie na grafikę.
Pamiętaj, musisz działać cicho i ostrożnie.
Ta grafika powala.
Frontalny atak z pewnością się nie powiedzie. Szukaj alternatywnych dróg. Najlepiej zdobądź informacje od jakiegoś oficera.
Ta grafika jest po prostu... Ja nie mogę, tu jest...
Ma swoje metody.
Czuć po prostu totalny old school w tej grafice. Zobaczcie, widzieliście? Widzieliście? Jak ucieka, widzicie? To jest zajebista... O, zobacz, to jest zajebista sztuczna inteligencja. W Crysisie to te żółtki, to gówno było. Mamy teraz talibów. Kto nigdy nie chciał rozpierdolić taliba? Kto? Widzicie? Mamy oldschoolowe te apteczki. Kiedyś nie było gier dla lamusów i używało się apteczek. Teraz to jest kurwa regeneracja zdrowia i inne pierdoły, nie? Zobaczcie na tą grafikę. Te budowle wyglądają jak prawdziwe. W ogóle efekty cząsteczkowe, w ogóle tekstury, wszystko jest na najwyższych poziomach. A gra jest w chuj miodna. Zobaczmy, strzelanie po prostu to sama przyjemność. Gra z broń z tłumikiem zachowuje się jak prawdziwa broń. To nie jest żaden jakiś jebany kit, że ja nie wiem, że kurwa rakietnica w Quake'u albo wybucha wszystko. Zobaczcie. Zobaczcie, to jest...
Ładna okolica.
Nina, skoncentruj się.
Słyszycie?
To nie jest wycieczka.
Nina ma mega seksowny głos. Babka, która ją podkładała, musiała być naprawdę super, taka jak na okładce tej gry. Tak, podziwiamy tą grafikę, która... No jest po prostu, o, widzicie? To się nazywa ekspresjonizm w grafice. Widzicie kto? Teraz to co? Odbija się od kurwa od takiej skrzyni, a kiedyś to co? Wnikał w nią jak duch jakiś, czy co? I to właśnie o to tu biega. Teraz zobacz, nie trzeba nic kurwa naciskać, samo kurwa wyczuwa pod stopami jakiegoś człowieka, idzie do góry. O. I żeby gra była za łatwa, to nawet nie można przeskoczyć murku. Kurwa, to nie są gry dla lamusu. O, widzimy teraz, Nina używa takiego naprawdę świetnego pistoletu i zajebistego pistoletu maszynowego. Nie wiem, to jest Heckler Koch czy... No chyba tak, z tłumikiem. I tak, gry nie są lamusu, dwie bronie i chuj, nie ma nigdzie, nie ma żadnych rakiet.
Niedobrze.
Musisz wyeliminować ten punkt oporu.
Teraz widzimy, o, stanowisko i zginęła, widzicie?
Łatwo wam to mówić!
Widzicie? Kurwa, kiedyś gry nie były dla lamusów, od razu! Dwa strzały i leży!
Centrala, Widzę wejście do podziemi.
Widzimy też, że gra jest cholernie brutalna. O, widzimy, że misja się zakończyła. Widzicie? Nie ma kurwa po prostu tak łatwo.
Centrala? Niedobrze. Wejście jest silnie bronione.
A, muszę jeszcze powiedzieć, że karabiny maszynowe, jeżeli widzicie obok, nie mają strzelców.
Będzie trudno. Centrala, znam już pozycję drugiego wejścia do podziemi.
Czyli poziom trudności wzrasta. Wzrasta niemiłosiernie.
Muszę dostać się do studni położonej na górze za bunkrem.
Haha.
Znakomicie.
I widzicie? Zginęła. Nie ma tak lekko. Wszędzie taliby, widzicie, że co? Splinter Cell to się przy tym chowa. O, widzicie? Nie możecie zabić tego ważnego gościa. Teraz podziwiamy pomysłowość twórców. Musimy wejść na beczkę i strzelić tą, tak, czerwoną beczkę. Wtedy wszystko wybucha przy akompaniament wybuchów.
Wzmożonej aktywności w tym rejonie.
Zobaczcie jak <laughs> kurwa, no zobaczcie, jak brama jest zrobiona, no. Kurwa, Hawok to jest przy tym cipa normalnie albo frajer pompka. Nie no, po prostu ta gra to... Ja nie wiem, kurwa, no jak grałem w tą grę, to... Ta gra jest świetna, naprawdę. Ta gra jest po prostu genialna. Miodność z tej gry nie da się porównać. Zobaczcie, jaka gra jest trudna. To nie tak jak teraz. Po prostu jest cholernie trudna i o to właśnie chodzi. Gra ma być przyjemna. Widzimy tu na apteczkę. Nie ma wszędzie apteczek poustawianych. Kiedyś nie było tak, drodzy państwo. Nie było tak, że o, tak jak, nie wiem, że o, wstaniesz na chwilę, gościu odetchnie i już, już, kurwa, już. Nie było kiedyś tak! Jeszcze trzeba było zapierdalać za tymi pierdolonymi apteczkami, no. Widzimy teraz, że każdy element w grze możemy, nie wiem, może dowolnie wybuch. Strzelimy drzwi, wybuchają.
Ładna okolica.
Strzelimy w taliba, wybuchają. To jest kurwa nowoczesność, to 2002 rok, ludzie. Czuć po prostu smak old schoolu. I o to właśnie biega. Widzimy, że kurwa nawet pistolet jest świetnie odwzorowany. Że kurwa zamek i tak majta się do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. Kiedyś nie było takiego lamusiarstwa w grach. Gry były proste, gry były zajebiste. Zobaczcie, wszystko jest kurwa oldschoolowo kończone. Woda! Zobaczcie na wodę! Kurwa, no ta woda to... Normalnie to ja taką w kranie mam realistyczną wodę. Crysis to ja nie wiem, czy to przy tym jest, no. Kurwa, no zobaczcie. Wstaję i nie trzeba żadnych włączników włączyć. Oto właśnie biega. Idzie do góry. Do góry. I no i będziemy... Nie wiem, co Nina musi zrobić. Musi chyba te swoje kurwa psychiczne właściwości No ale szczerze.
Niedobrze.
Musisz wyeliminować ten punkt oporu.
Łatwo wam to mówić. To ja tutaj nadstawiam karku.
Czujemy emocje w tym głosie. Czujemy prawdziwe aktorstwo. Prawdziwe emocje, prawdziwy, realny wkład w dubbing, który jest moim zdaniem świetny. Zobaczcie. Wpadliśmy gdzieś i teraz nie da rady wyjść z tego. To nie! O, dopiero musieliśmy zrestartować grę. Zobaczymy, możemy tu zobaczyć grafikę talibów. Jest po prostu porażająca. Taliby mają brody, mają te turbany pieprzone na głowie. I to się nazywa realizm, a nie, że kurwa Modern Warfare, że normalnie taliby mają jakieś kejfy, arafatki, pierdoły inne. To się liczy, właśnie kurwa liczy się. No. Chcemy podejść jeszcze raz do tego samego. Tak, gra jest cholernie trudna, nie ma na nią kodów, karabiny obsługują się same, to jest po prostu,
Musisz wyeliminować ten punkt oporu.
Łatwo wam to mówić.
Jezu, czysta poezja.
To ja tutaj nadstawiam karku.
Naprawdę. Jeszcze nawet odwzorowanie tupotu stóp seksownej pani Niny jest naprawdę, musimy przy tym naprawdę wiele czasu stracić. Zobaczcie, jaka roślina. Kurwa, no w Crysisie, co tam w dupie z tymi drzewami, co się, nie wiem, może strzelić w konar i on poleci, co tam. Najważniejsze zobaczyć tekstury. Nie mogę ogarnąć, jak za dwie dychy można było coś tak zajebistego zrobić. Naprawdę, to jest po prostu idealne odwzorowanie ulic Bagdadu w nocy, no. Taki Bakczysaraj nocą. Idziesz sobie między tymi. O, wyskakują taliby z kałachami, spierdalają przed tobą realistycznie. To jest naprawdę. I widzicie? Pojawi się jak znikąd, żeby nie było za łatwo, bo on jest specjalny. I Nina umarła. Musimy wykazać się tu dużą dozą bezpieczeństwa, by takiego... No musimy się, kolokwialnie mówiąc, skryć. I jeszcze tu jest też ważne pokazanie, nie można kucać, nie można wychylać się za winkla, żeby oczywiście <laughs> nie było za łatwo. Bo wtedy co to by była za gra? Nie dla hardkorów, a ja przykładowo jestem zajebistym hardkorem, ja jestem mistrzu, nie? Ja nie będę grał w byle kurwa pierdoły, no. Tutaj trzeba od razu, do przodu, siema talibie i od razu kulka w ryj i koniec. Nawet nie trzeba się zastanawiać.
Naprawdę, zgrywając tę grę, nie zawiodłem się. Oczekiwałem dużej dawki akcji i naprawdę dostałem to, co chciałem. Dla tej gry istnieje tylko jedna ocena, jest nią 9. Gra jest genialna, klimatyczna i ma po prostu jaja. Jej zalety to... Jej zalety. Gra jest w chuj wpytę, jest wymagająca, jest wyjebana, genialna i za 20 zł. Tak, tylko za 20 zł. A jej wady dosyć trudna, tak w ogóle nie ma wad, ale Nina jest tak zajebistą laską, że trudno oderwać od jej oczu. Szczerze polecam wam tą grę, bo jest naprawdę no wpytę, tak jak wcześniej napisałem, warto ją zagrać, jest genialna, lepsza od tych dzisiejszych Crysisów czy pierdół, czuć powiew old schoolu i w ogóle zagrajcie w to. Dziękuję za uwagę, do widzenia.